Takim modelem, który sobie, jakby można powiedzieć, przerobiłem, jest Polonez Caro. Oczywiście, jak widać na załączonym obrazku, już swoje przeszedł. Na przykład nie ma tego lusterka lewego oraz ma naderwaną tylną wycieraczkę. No jak na 5 lat myślę, że całkiem nieźle. W tym pojeździe pomalowałem wnętrze na brązowo, chociaż karo-brązowe chyba nie wychodziło. No ale jest. Oczywiście, jak to tam mówił, staw nazwę, to jest karo wąskie, bo ma wlot na masce, metalowe podszybie. Drugim pojazdem jest Fiat 125P w wersji Cabrio. To jest akurat pojazd z serii Legendy FSO, więc teoretycznie powinien być na wypasie i mieć różne jakieś ciekawe rozwiązania, takie, które nie były w zwykłych kapach. No więc zobaczmy sobie od spodu. No od spodu, dobra, mamy rurę chromowaną, zagiętą świński ogon, ale tak poza tym, no to tu nie ma żadnego szału, tak? Więc musiałem pomalować wnętrze na czerwono, czyli tak jak były w MR-ach 73 i MR-ach 68 również. Oraz z racji tego, że tu jest kierownica z MR-a 75 i ona była cała czarna, więc musiałem tutaj dodać takie trójkąciki. Tu macie teraz obrazek, jak to wyglądało naprawdę w MR-ach 75, no więc musiałem takie coś dodać do tej kierownicy. A tak ogólnie w samym modelu to wkurza mnie to, że podszybie jest plastikowe, a nie metalowe. Można by było spokojnie to dotąd zrobić metalowe, żeby to ładnie wyglądało, no ale okej. Oraz wkurzają mnie te felgi, bo pewnie wiecie, jak wyglądały felgi w zwykłym, takim normalnym Fiacie 125P. Miały znacznie mniej tych otworków tu. A tu ma nawalone jak we Fiacie 124 albo w Ładzie 2101. Ten samochód to akurat możecie kojarzyć. Kurde, fokus, o. Możecie kojarzyć z grupy Sajmin Official, na którą macie link w opisie oczywiście.
To jest Warszawa 203P. To jest pierwszy model z serii Legendy FSO. I ona była w takiej również biednej wersji jak w ten Fiat, bo miała czarne wnętrze. Widać nawet jeszcze troszkę, że tu te czarne elementy prześwitują, ale nie dużo, to już jest postęp. Jak uzyskać takie wnętrze w Warszawach od De Agostini? Najpierw, ja tu trochę mazgrowna, dobra. Najpierw musicie mieć jakąś farbę modelarską żółtą. Ja akurat mam od Revella, myślę, że od Itarelli też się sprawdzi. O, taką musicie mieć. Pomalować całe to wnętrze na ten kolor, a następnie, to będzie się Wam wydawać dziwne, wziąć akwarelę i pomalować. I to działa, naprawdę. Patrzcie, jaki efekt uzyskałem. Tym, czym się różni, że ta Warszawa od normalnej Warszawy, to jest zdjęta plandeka. Bo nie wiem dlaczego, ale te Warszawy pick-up wcale mi się nie podobają w tej wersji zabudowanej, dlatego jest zwykły pick-up, zdjąłem to. Nawet nie było to takie trudne w sumie. I tu trzeba było pomalować czarną farbą, bo to było wszystko niebieskie, łącznie z tym. Znaczy tu była w ogóle szyba, więc musiałem to zamalować na czarno. Tu wszystko jest na czarno, ładnie zrobione, również akwarelami. I muszę Wam powiedzieć, że ładnie to wyszło, jakbym robił to jakimiś profesjonalnymi rzeczami, naprawdę. Jednym również z takich starszych modeli u mnie w kolekcji jest Syrena 102S. Ma ona takie, można powiedzieć, własne tablice rejestracyjne, bo to są te naklejki, które można na Allegro kupić. Ma ona wrocławską rejestrację 2678. We wnętrzu również ją jakby może stuningowałem, a właściwie poprawiłem. Wiecie, bo farba na niej. Kurczę. Do filmu miało być takie czyste, o już. <laughs> Ma ona czerwone fotele pomalowane, tak żeby wyglądała jak prawdziwa, no w sensie taka bardziej normalna, bo w Syrenach były czerwone fotele. Oraz nie wiem, czy będziecie to widzieć, ale ona ma tutaj, czekajcie, ja wam poświecę.
Ona ma pomalowaną pod kolor przeze mnie deskę rozdzielczą. Więc ten model jest chyba jednym z najbardziej dopracowanych modeli przeze mnie, jeśli chodzi o udoskonalanie De Agostini. O, a to jest jeden z moich ulubionych polonezów. Polonez Coupé z serii Legendy FSO. I zobaczcie, od numeru trzeciego widać, że już się postarali. Jest brązowe wnętrze. O, całe brązowe jest ładne. Więc postarali się. Mamy jeszcze większe odwzorowanie detali, zresztą ja Wam pokażę, bo tu na przykład mamy pomalowaną listwę na zderzaku. Napis ładnie 1.5X, ale jak sobie zobaczymy teraz na modele pierwsze z tej kolekcji, to możemy zobaczyć, że tu mamy rejestrację, tu mamy również porówną rejestrację, natomiast w Polonezie mamy nalepkę Polonez. Co się stało, kurde? <clears throat> A, i jeszcze drugą wkurzającą, mega wkurzającą rzeczą, bo wiadomo, rejestrację to zawsze sobie możemy kupić nalepkę na Allegro, mieć takie coś. Natomiast tu są te cholerne trójkątne gwinty, znaczy no śruby trójkątne i nie rozumiem, jak to odkręcić, choć w sumie jak ma pomalowane wnętrze, to po co odkręcać, jak jest dobrze. Oto kolejny model z mojej kolekcji. Ma on, znaczy jest to generalnie MR68, ma czarny grill, więc jest stylizowany na model MR73. Ma również pomalowane wnętrze na brązowo, więc spoko. A, i ma felgi z MR83, czyli z dekielkami.